Aż sam byłem zdziwiony, jak bardzo spodobał wam się ostatni odcinek rzeczy nagranych przypadkiem. Dlatego dzisiaj, po tak krótkim czasie, wracamy znowu do tego samego, czyli do dziwnych i <laughs> śmiesznych w sumie filmów. Więc jeżeli chcecie kolejny odcinek serii rzeczy nagranych przypadkiem, to zostawcie łapkę w górę. Powiedzmy, że sześć tysięcy łapek w górę to trzeci odcinek z tej serii, a pierwszy jest w karcie. Lecimy. Na pierwszym filmie już mamy śmieszny fail w sumie. To chyba nie jest zbyt codzienny widok, by owca odwalała takie coś, taki parkour niczym Mirror's Edge. Na końcu kończąc to knockdownem. Ale go tam mocno popchnęła. Była wkurzona. Koleś w Yeezy. Yeezy, czyli w tych drogich butach, tak? Tych fle- Ojej, jeszcze białe, okej. Jego pies wskoczył do wody i czemu on tego psa wyrzucił z wody? Czy ten pies nie umie pływać? No jakby, okej. Nie wiem, czy psy umieją pływać, czy nie, ale ten chyba nie umiał, <laughs> skoro tak się rzucił. Bezpieczeństwo z bronią. Chcę to zobaczyć, bo ten gość chyba nie wierzy. Okej, teraz już wiem przynajmniej, o co chodziło. Brech, co jest? O kurcze. Pies naprawdę bardzo szybko chciał wybiec na pole, ale sobie nie trafił w uchylone okno. A nie, bo on to sam otworzył. Okej. Typ zaliczył faila, robiąc sobie selfie. Jaki to będzie fail, jeszcze nie wiem. Zaraz się przekonamy, ale widać, że jest naprawdę mocno sfokusowany na tym, by to zdjęcie zrobić. I... <laughs> Miałem nadzieję, że tam wpadnie, ale stanął taki rozczarowany. Kurczę! Chciałem tylko zdjęcie zrobić, a nie wyszło. Jeszcze teraz mam buty mokre. Pewnie jedyne, jakie miał, widzę, jaki smutny idzie. I koniec dobrego vibe'u na Instagrama. O, pies, który się zapada, on tam on spa... <laughs> On spadnie. Okej. Dlatego mówię, zostawcie łapkę w górę, bo co jak co, ale filmy z tego działu są naprawdę śmieszne. On schodzi na rolkach ze schodów i to popatrzcie, w jakim stylu. Co jest? O, creep. Oj, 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 oj. Nie fajnie. To jest wykres, który nawiązuje do tego, jaki content możemy tu znaleźć. Czyli w największym stopniu bardzo oczywiste rzeczy, znaczy bardzo oczywiste sytuacje, w których wiadomo, dlaczego ktoś nagrywa, w jednej trzeciej dashcams, czyli kamery typu pewnie C C T V, a w najmniejszym procencie rzeczy, które naprawdę się tu powinny znaleźć, czyli rzeczy nakręcone przypadkiem. No nie wiem, no. O ja! Co? Widzieliście to? Czy to jest jakiś dowód na to, że wszystkie koty mają ten sam program w sobie? To była totalna synchronizacja. Po prostu sto procent. Wszystkie koty mają ten sam mózg. Tylko w Staffordzie. Co jest? Wbiega rozpędzony typ. Biegnie za nim ochrona. Okej, to było dziwne. Jakby powinni chyba ochroniarza wymienić na jakiegoś takiego, który biegałby żwawiej, bo ten, szczerze mówiąc, on sobie biegnie truchtem. Bądźmy szczerzy. Dziesięciolatek by ci uciekł, gościu. O, nawet ładny kot. <gasps> Ale przeskoczył! Patrzcie, jaki jump walnął. Jaki sztywny się zrobił. Zamierzam... O ja! Nawet nie zdążyłem przeczytać opisu. Ale okej, gościu się wrócił i może następnym razem będzie patrzył. Przynajmniej gdzie biegnie, bo dosłownie odbił się od auta. O ja, o ja, o ja, to nie wygląda dobrze. To w ogóle nie wygląda dobrze. Czy on jeszcze to uratował? On to jeszcze uratował!
Jeszcze nie widziałem driftu ciężarówką z przyczepami, ale ten gość może powinien spróbować swoich umiejętności w zawodach drifterskich, bo widać, że no skilla to on ma. A tu co? Oj, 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 ale piesek zepsuł. Dlatego nie lubię psów. Znaczy, no, pff, nie chcę powiedzieć, że koty są, wiecie, milsze, ale no, jakby mój kot przynajmniej nie, nie posuwa krzesła. Co jest? Widzieliście to? Owca chciała wskoczyć tam, ale odbiła się od barierki. Chyba jej się coś pomyliła, ale się naproszyła na końcu jak kot normalnie. Kiedy złapiesz zmianę cen gazu. Okej, czyli jakby teraz jest moment, który może i zatankować z czystym sumieniem, bo troszkę spadła cena. Jedzenie na stadionie, o kurcze. I tyle by było z tego jedzenia. Co się tu dzieje? Coś bardzo podejrzanie dziwna jakość tego jest. O kurcze, o kurcze, o kurcze. Dobra, on na drifta by się nie nadawał, bo nawet nie umiał stać na nogach. Nagrywanie deszczu. O kurcze. Okej, to na pewno było nagrane przypadkiem, no bo bądźmy szczerzy, tego się nie dało przewidzieć. Ale dach domu to przeżył. To jest najważniejsze. Znaczy chyba, bo nie wiem, czy był prostszy. Tak, był trochę prostszy, ale przynajmniej się trzyma na miejscu i nie będzie padał deszcz w nocy. Co to jest? Oj, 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 oj. Żarówka. Co? Okej, czyli pewnie jakby coś tam nie stykało i ptak to naprawił. Życie jest... Oj, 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 chciał sobie zrobić zdjęcie, ale tam wpadł. Zaraz, czy on już stamtąd nie wypłynął? Popatrzcie, <laughs> oderwał się. Dlatego dzieci, nie stójcie blisko klifów, bo nie ważycie mało i takie coś, widzicie, może się stać. No akurat tu była w miarę chyba płytka woda, wnioskując po tym, jak niegłęboko się zanurzyło to, ale no, <laughs> mogło być gorzej. Mógł to być naprawdę stromy klif na dużej wysokości. Nagrywanie randomowego dostawcy. Zaraz, co on? Nie umie jeździć na motorze? Czy co? Zostawił motor i ucieka przed policją? Co jest? A następnie zaczyna tańczyć z jakimiś tymi? Czy to o to chodzi? Czy on tak próbuje się zamaskować przed policją? Czy tamten gościu chciał wejść na jego motor i uciec? O co chodzi? Czy ktoś mi wytłumaczy, co tu się tak naprawdę stało? O nie, komar. Ale skóra dla niego jest za twarda, nie może sobie wbić tam czułki. Co jest? W ogóle zacznijmy od tego, kto widząc komara na swojej ręce zaczyna go filmować. Może jacyś obrońcy praw komarów? Jeżeli tacy są, to pff, proszę, przemyślcie to. Okej, okej. Popatrzcie, co się tu stało? Ja też byłem pewien, że jest tu szyba. Dlaczego tej szyby nie ma do połowy? Co jest? A czy on jej... Okej, on jej poprawił pachy. Widać śmierdziała i chłopak musiał wejść do akcji, troszeczkę zadbać o dziewczynę. No trochę to przykre. Trochę przykra jest jej też szminka. Trochę ugly. This vending machine. <laughs> O, standardowo. Ktoś sobie nagrywa po prostu film, gdzie nagle zaczyna, zaraz, zbierać się tornado. O kurcze, ale przeszło. Nie mój problem. Czy oni próbują zapiąć gościa w jakiś strój Supermana, znaczy Spidermana. I urwali, urwali <laughs> zapięcie. Więc teraz wydostanie go stamtąd. Nie wiem, czy on już, <laughs> on chyba jeszcze o tym nie wie, że już się stamtąd nie wydostanie szybko. A może właśnie dlatego Peter Parker miał cały czas strój Spidermana pod sobą? Może jemu też się rozwalił zamek, już nie mógł jego ściągnąć. Get in my belly. Co to?
O kurcze, nastroszony niedźwiedź wyskoczył. Ale popatrzcie, jaki szeroki, jaki wkurzony. Co się tu stanie? Oj, <laughs> oj. Close call. O kurcze, prawie tam wpadł. Ej, on tam naprawdę wpadł! Czy naprawdę nawet to mu nie dało do zrozumienia, że powinien patrzeć pod nogi? Chociaż, wiecie co? Nie wiem, czy on przypadkiem nie jest niewidomy albo coś, bo ma naprawdę czarne okulary i się rozgląda tak, jakby nie potrzebował w ogóle wzroku. I jakby, okej, jeżeli jest niewidomy, to to nie jest takie śmieszne, ale dlaczego w takim bądź razie nie ma laski przy sobie? Za dużo pytań, za mało odpowiedzi. Taki tam relaks na balkonie. I co, walnie piorun. Wiedziałem! Wiedziałem! Ej, ale to nie było tak, że walnął jeden piorun, tylko zbombardowało ich tam normalnie. Nagrywanie przyjaciółki. Czy ona wejdzie w to szkło? Ona walnie w to szkło. <laughs> Walnęła w to szkło. R I P. Co to? Czy... O kurczę, to jest jeden z tych filmów. Zdjęcia z idealnie wyciętym końcem. Znaczy jakoś tak. To be continued. Bus, który się rozwala, dobrze rozumiem? Bo akordeon bus to jest chyba ten bus po prostu takim przedziałem, który wygląda jak część od akordeonu, by to miało przynajmniej sens jakiś. Zobaczmy. Czy on się rozerwie na pół? Czy o co chodzi? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. I tak, rozerwał się na pół. Dlatego właśnie zawsze bałem się stać tam po środku, bo coś czułem, że ten segment autobusu nie jest do końca stabilny i bezpieczny. Wytyfy. Cloudy day, czyli pochmurny dzień. Wow. O nie. Ej, ale dobra, nie stało się nic tej łódce, bo już myślałem, że wybuchnie tam jakiś pożar. Ale była odporna, chyba. To znaczy, nie wiem, ten film jeszcze trwa, dlatego nie wiem, czy na pewno to wszystko? Chyba tak. Chyba nic się już nie stanie. O, ale za to mamy powtórkę. Powtórkę w slow motion. To się ceni, popatrzcie. Uwaga, zaraz walnie piorun i będziemy mogli to zobaczyć. Wow. Wow, widzieliście, ten ładunek po prostu był rozproszony wokół całego tego słupa. Robienie ciasta. To jest raczej na pewno... Wow, ej, co jest? Co jest? To jest naprawdę ciekawa sztuczka. Ona to teraz rozwinie i... Gdzie była mama, ja się pytam? Wyrzucanie żarówki. Zaraz, co? Wyrzucił ją, ale ona się odbiła i rozbiła gdzieś. Co? To nie ma sensu! Fizycznie! Ale leje. Czy... Uff, znowu pioruny. I znowu będzie piorun, bo to już widać po opisie. Ale zobaczmy, jaki będzie ten piorun. Może będzie jakiś ciekawszy niż reszta. Nie wiem, jak mógłby być ciekawszy, ale zobaczmy. Nie no, nic się nie stało nawet z tym drzewem za bardzo. Nie rozwaliło się. Ale nie no, pękło! Popatrzcie, pękło całe drzewo! Dawaj, wyciskaj, wierzę w ciebie. Chociaż już widzę, że za dużo wprawy to ty nie masz. Chociaż nie jest tak źle. Ale widać, że ten gościu chce dla ciebie dobrze. To znaczy chyba, bo kiedy widzi, że już nie domagasz, to za bardzo nie chwyta się tej sztangi, a mógłby ją trzymać, żeby ci się nic nie stało, ale to okej. Rozumiem, czyli to był pewnie ochroniarz tej siłowni. To jakby zmienia postać rzeczy. Nagrajmy randomowego gościa, który idzie sobie w dół ulicy. Wywrócił się o rower.
Po prostu. Nie wiem, czy był nietrzeźwy, na co by mogło wskazywać to chociażby, że nie jeździł rowerem, czy dostał takiego zaćmienia w głowie. I naprawdę, bo wy mi często piszecie, jak tu się przewraca, że był po prostu pijany, ale ja z autopsji wiem, że czasem takie, że idziecie po prostu i was coś zamroczy i się wywracacie. Przynajmniej, no ja tak miałem raz w życiu. Ale ten gościu, no nie wiem, może faktycznie jest pijany, bo tak coś krzywo ten rower prowadził na początku. Skąd wiedzieli? O ja. <laughs> Okej. Co jeżeli położę mój telefon? O nie, i już po telefonie. Poleciał na dół. Nie wiem nawet po co nabiegnie, bo już chyba tylko po to, żeby zbierać jego szczątki. Co się tutaj stało? Popchnął go i kopnął? Co? Okej. Okej. Ale zrobił salto. <laughs> Ale zrobił salto. I czemu spadły mu gacie? Czy w tych ciepłych krajach zawsze... Jej, co się dzieje? Typ na niego skoczył z palmą w ręce. Nawet nie umie uciec. Co jest? I oni się nawzajem wywracają cały czas. Jak po tylu powaleniach na ziemię może jeszcze wstać, wziąć palmę i wbiec w innego gościa? Otwieranie drzwi do domu i pie... <laughs> Kabina toaletowa. O, co jest? Co jest? Widzieliście to? Jak to? Dlaczego ona w ogóle była... Co jest? Co jest? Dalej nie rozumiem. Co ona tam robiła i dlaczego ona tak wypadła, ale spadła bardzo, bardzo niefortunnie. Nie zazdroszczę jej. Dziecko... Ojoj. No przynajmniej następnym razem się już nie będzie tak rzucać na walizkę. Myjnia. Pu, pu. Ej, co jest? Ja myślałem, że on tak specjalnie nawala, ale on po prostu stracił nad tym kontrolę. Jak? Beautiful manhole. O ja! Widzieliście to? To jest coś, na co trzeba uważać zdecydowanie, bo kiedyś moja ciocia też wpadła do takiej studzienki. Nie wiem, czy wiecie, ale wpadnięcie do takiej studzienki może się dla was skończyć, no, nawet przejściem na inny świat. Dlatego uważajcie na siebie, gdzie chodzicie, okej? Gość sobie idzie normalnie, niby chillera. Nie wygląda na pijanego tym razem, ale ten chodnik robi się jakiś taki <laughs> coraz bardziej, yy, nie wiem, ciasny do takiego stopnia, że gościu chyba zbyt dosłownie wziął sobie przepisy drogowe do serca i dochodzi na tym chodniku za wszelką cenę do samego końca. Nie wiem, jak ten chodnik zaprojektował. No, zasuwa tym autem, nie ma co, naprawdę. O kurcze, o kurcze, widać było jeszcze jego okulary do góry nogami. No i co w takim wypadku? Wyobraźcie sobie, ktoś wam zajeżdża drogę, wy się wywracacie, a on ucieka. No, trochę takie nie fair. No ale cóż, a to? Wow, okej, okej, to było blisko. To było naprawdę blisko. Oglądanie rury dla... <laughs> Po prostu jak jechał, tak poleciał. Tylko że deska została w miejscu. Wybuchający dym? Czy blowing smoke, że e-papieros wybuchający? Chyba e-papieros, bo że to jest gliceryna. No jakby to jest też takie niebezpieczeństwo związane z e-papierosami. Poza tym, że szkodzą, to jeszcze mogą wybuchnąć. I jakby zobaczmy, czy...
O nie! On nie wybuchnął, tylko dostała drzwiami w oko. Znaczy w oko, w twarz. Branie pierwszego gryza. Tak, najpierw trzeba zacząć od odstających rzeczy. Ej, co jest? Ptak mu to zgarnął. Get my keys. Kto tutaj jest głównym bohaterem tego nagrania? Bo na razie nie za bardzo rozumiem, o co chodzi. Ja już rozumiem. Ona chce wejść na ten parking, używając klucza, ale przecież ma bramę otwartą. Może szła zapatrzona w telefon? A może coś? Albo może lubi taki porządek, że jeżeli bramka jest zamknięta, to trzeba ją otworzyć kluczem? Dobra, teraz się skapnęła, że przecież jest brama cała otwarta. Ale i tak weszła furtką. No trudno, no jak chce, to niech se wchodzi. Co się tutaj dzieje? Co to było? O lol. Lepsze niż Water Bottle Flip Challenge. Za to lepszego kanału niż mój pewnie nie znajdziecie. Więc zostawcie łapkę w górę, bo filmy na moim kanale są codziennie. Więc widzimy się już jutro. Przypominam, że sześć tysięcy łapek w górę to kolejny odcinek z tej serii. Trzymajcie się, na razie, no i pa pa.